Siema misiaczki, trzeci rozdział Rdzeń Bariery. Lecimy z tematem.
Silniki włączone.
Połączenie nawiązane.
No, jest kocur. Naciśnij spację, aby odskoczyć. Jesteśmy dużym mechem. Wow. I power fist. Aha, tutaj co nam zabili tego przyjaciela. O, to ciekawostka. Fly, fly. Kombinacja ataki kończące. Naciśnij lewy przycisk myszy, aby wyprowadzić cios kombinacji. Trafienie wrogów ciosami z kombinacji to ładuje twój wskaźnik ataków kończących. Naciśnij prawy klawisz myszy, kiedy wskaźnik ataku kończącego będzie pełen, aby użyć potężnego ciosu kończącego. O nie, nasze solarki takie ładne. Chodź tu. A, chodź tu. Naciśnij prawy przycisk myszy, aby wykonać stąpnięcie. Stąpnięcie powoduje powstanie szczeliny i wytrącenie z równowagi grupy przeciwników. Pum! Wow! No dobra, taki samouczek. I teraz naciśnij prawy przycisk myszy, aby wykonać cios dłonią. Zadaje ekstremalnie wysokie obrażenia. Ty, to prawie jak ten. To są demonowe? <gasps> Demony mają czołgi! Obczajcie to! Demonowe czołgi. Jaki patent? Demonowe czołgi. Ja, tup, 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 tup. Jaka beka.
Rakietowy cios. Naciśnij prawy przycisk myszy, kiedy nie posiadasz naładowanego ciosu kończącego, aby wykonać rakietowy cios. Rakietowy cios można używać, aby szybko zmniejszyć dystans do obecnego celu. Pą! Nie, nie mogę się ruszyć. Użyj odskoku, zanim dosięgnie ci cios wroga, aby wykonać idealny unik. Wykonanie idealnego uniku wypełni część twojego wskaźnika ataków kończących. No dobra.
Tytan przedarł się przez linię. Atakuje przekaźnik energii.
Jeśli ten rdzeń wybuchnie, zniszczy miasto.
No to puf. Ale dobra. Jeszcze z papcia!
Międzywymiarowa bariera jest wyłączana. Nie zatrzymamy tego. Ile jeszcze mamy czasu?
No
Mało. Reaktor został poważnie uszkodzony.
ale te demonowe czołgi to jest hit. No nie, myślałem, że ty by użyjesz tego. Ej, dzyndzel. Tak to nie. O, ten jakiś większy. <laughs> Ale te czołgi demonu to super. Nie wiem, czy podobnych, znaczy podobnych. Może niekoniecznie podobnych. Ale coś w tym stylu to był Ground Control chyba, co kiedyś grałem takiego RTS-a, nie? Uuu. Też takie chcę. Weź daj. Chociaż jedno.
Przed nami więcej tytanów. Zespół wsparcia, przygotować broń.
Zbliża się.
Weź, jak chcę takie na plecki. Okej, łutu tutu. Ej, ale nie mogę mele chyba tego atakować.
Ale trochę lipa, bo nie czuć tej... Znaczy ja odnoszę takie wrażenie, że troszkę nie czuć mocy tego minigana takiego. No, ale może to tylko moje odczucia. Dobrze, to nie ma magazynków ani amunicji, nie? To by było już w ogóle przegięcie. Coś wybucha? Coś wybucha?
Panie, Slayer zbliża się do rdzenia.
Stan bariery krytyczny. Przeciążenie przekaźnika.
Musimy wszystkich wycofać. Rdzeń wybuchnie. On musi się ewakuować.
No dobra. Czyli tutaj po prostu typowa arenówka.
Próbuję uratować miasto. Slayerze, niedaleko jest kopalnia odkrywkowa. Oznaczę ją.
Statek Creeda zniknął z radaru.
Pa, pa, pa. Ale te fajty, te fisty czuć. To jest sprawa. Czuć, dobrze wchodzi. Mega dobrze wchodzi. I bach. No i te czołgi zajebiste. Cyberdemon, ty. Będziesz mitu mitu robił. Nie ma robienia mitu mitu. I po tych czołgach. Ciach, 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 ciach. Im mniej czołgów, tym lepiej czołgów. Wow!
Makerowie nie odpowiadają.
Tu skakać można.
Namierzam Slayera w celu ewakuacji.
Fajty, mele. Super. I co, wrzuci do kopalni?
Serio? Jeszcze ty, brzydalu? Ciach, ciach. Ale to śmieszne czuć, że on bije po tym metalu, nie? Aha, czyli... Okej. Pach, pach, pach. Ciach, ciach. Sam szkieletek został, a ty jeszcze żyjesz. Nie możesz. Idź tam, upadnij. Jaki wytrzymały, ty. Unik i bach. Iron Man robimy. Unik i bach. Ironmana. Unik i Iron Man. Ej, w sumie to ile tych Iron Manów mamy tutaj robić? W końcu. Te smutne oczy demona.
Międzywymiarowa bariera jest wyłączona. Aktywność demonów rośnie. Creed żąda natychmiastowego raportu.
Wracać do koszar strażników.
Zrobiłem, co kazałeś. Teraz proszę, pozwól jej duszy zaznać spokoju.
A serce Argentu?
Jest zamknięte w komnacie. Mówiłem, nie mogę jej otworzyć. Nikt nie może.
No. Level z mechem. Aha, czyli wiemy, że jest 22 mapy. Zrobiliśmy 3. Dobra, trzeci rozdział skończony. Widzimy się teraz w czwartym. Nara.